Znajdujemy się w kurniku, wieczorne karmienie z pańskiego stołu, to co zostało po dniu dzisiejszym. No a ja chciałam się odnieść do licznych komentarzy pod poprzednimi filmami odnośnie właśnie hodowli i oświetlenia w moim kurniku. Przede wszystkim chciałam bardzo serdecznie podziękować za każdy komentarz z Waszej strony. Są to komentarze dla mnie bardzo mocno pomocne, no bo jako, prawda, <laughs> totalny amator nie wiem, na co zwracać uwagę, a każdy Wasz komentarz pomaga mi przyjrzeć się lepiej pewnej sprawie i pewnej kwestii. Więc przede wszystkim rozmawialiśmy w komentarzach odnośnie oświetlenia. I teraz tak, ja mam sobie kurnik, padło pytanie, ile on ma metrów kwadratowych. Przyznam szczerze, że nie wzięłam teraz miarki ze sobą, więc nie zmierzę, ale pomierzę za chwilę i pewnie się gdzieś tutaj pojawi informacja, ile metrów kwadratowych kurnik ma. Jest to kurnik murowany. Nie ma podłogi, to jest klepisko, które ściółkuje słomą. Kurnik jest no, pomieszczeniem dość wysokim. Prawda, są tutaj gniazda. Ma on takie okienko małe podwójne, przez które wpada oczywiście słońce. Ono jest bardzo dobrze umyte przeze mnie. I można je oczywiście otwierać, wietrzyć. Jest zabezpieczone siatką. No oczywiście są drzwi wejściowe, które jak jest pogoda, no to są otwarte na oścież. Jak wieje, to je tak troszeczkę na pół blokuje, a jak jest zimno, to tylko takim lekko uchylam to okno, żeby te drzwi, żeby po prostu mogły tylko sobie wyjść, ale prawda, żeby tutaj im to ciepło nie uciekało. I ogólnie to kurnik jest oświetlony taką oto lampą. Można ją sobie na spokojnie włączać i wyłączać. I ma tutaj też dostęp do prądu. I teraz tak, jeśli chodzi o to oświetlenie górne, no jak ja tutaj przychodzę na wieczór coś zobaczyć na kury, to wiadomo, że ja sobie je zapalam. Natomiast przyznam szczerze, że ja nie chcę go używać na co dzień do takiego doświetlania. A dlaczego? Tłumaczę. Ze względu na moje życiowe perypetie rodzicielskie, kiedy przychodzi pora 19, 20, ja zamykam się i skupiam na dzieciach.
I żadne kury mnie już nie interesują wtedy. Po prostu na pewno nie miałabym głowy do tego, żeby myśleć, że tam, nie wiem, o 10, czyli o 22 mam jeszcze biec do kurnika, je zamykać, czy coś tam, wiecie, o co chodzi. Także ja muszę mieć tutaj jakąś tam automatyzację i wymyśliłam sobie, że jeżeli już będę im robić jakieś tutaj oświetlenie, bo wiem, że oświetlenie jest ważne w celu stymulowania ich rozwoju hormonalnego, do właśnie motywacji, do niesienia jaja, ja to rozumiem. Także jeżeli będę miała już tą możliwość przedłużenia im tego dnia za pomocą właśnie sztucznego oświetlenia, to wymyśliłam sobie, że tutaj na parapecie za kratką postawię jakąś lampkę, chyba LEDową, tak mi się wydaje, i kabelkiem po prostu tutaj do tego gniazdka. Więc tutaj mamy no, odległość, widzicie, no, na szerokość dwóch dłoni powiedzmy, tak? Nie jest to daleka odległość. Wszystko mogę ukryć bardzo ładnie pod tą siatką ewentualnie, żeby się tutaj kury nie dobrały do tego, bo padł komentarz, że zielononóżka jako ta półdzika kura wskoczy na każdy kabel i każdy kabel będzie chciała traktować jako plac zabaw. Także kiedyś na początku myślałam, żeby podłączyć tą lampkę tutaj na gnieździe, żeby im właśnie świeciła tutaj na wybieg. No ale ten komentarz dał mi do myślenia, że taka wisząca możliwość husiania się nie jest najmądrzejszym pomysłem, jeśli chodzi o kurnik z zielononóżkami. Także po prostu myślę, że zrobię to w ten sposób. Tylko cały czas zastanawiam się, jaką to lampkę im zamontować. Czy taka, że tak się wyrażę, zwykła biurkowa wystarczy z jakąś taką fajną, mocniejszą żarówką LEDową, czy co? No wiecie, ja też nie chcę inwestować jakoś w nie wiadomo jakie eleganckie tutaj sprzęty, bo to nie o to chodzi, żeby moje kurki, mimo że lubię je, ale nie o to chodzi, żeby miały jakieś <laughs> nie wiadomo jakie gadżety, no już bez przesady. Także chciałabym to zrobić, że tak się wyrażę, tanio, a dobrze. No i na tyle, na ile starcza mi mojej wiedzy, a też elektrykiem nie jestem. Także jak macie jakieś pomysły na rozwiązanie tego oświetlenia w tym kurniku, to dajcie oczywiście znać w komentarzu, a możecie też skomentować to, co ja sobie zaplanowałam tutaj, jeśli chodzi o to oświetlenie w kurniku. Nie mogłabym zautomatyzować tego z zewnątrz, jeśli chodzi o tą dużą lampę, no bo tam jest po prostu no, normalny taki, wiecie, klikacz na światło, więc no nie mam jak tam tego zautomatyzować. A tutaj mogłabym podpiąć taki, wiecie, nie wiem jak to się nazywa fachowo, no ale takie urządzenie, co się wpina do kontaktu, nastawia się, o których godzinach ma prąd płynąć, a o których nie, i to tak sobie po prostu jest w to wpięta lampka i lampka działa o odpowiednich porach. No i tak, że tego, jeśli chodzi o moje kurki, kogucika, no i niebieską kurę mojego syna, który uwielbia niebieski. Kura miała być niebieska. No jest taka, taka, taka duża ona jest. Ale jest bardzo grzeczna, powiem Wam szczerze. To jest kura rasy dominant i jest w ogóle taka bezkonfliktowa, taka bardzo poddańcza, ułożona. A one są takie zadziory. To są takie zadziory tutaj. Pilnują jedzenia, przeganiają ją dzielnie. Jak za blisko się podejdzie, to tam jest przeganiana. Że ja myślę, że niebieską kura powinna się nabrać odwagi i stratować te... O tym właśnie mówiłam. No. Jeszcze zerknijmy do karmidła. Mnóstwo wysypanego ziarna. I o ile dobrze znam się na ziarnach, a pamiętajcie, że się nie znam, bo mój kanał ma formę wideobloga, to nie jest kanał edukacyjny. To wydaje mi się, że to tutaj to w większości wypadków rozsypana pszenica. Ewentualnie tutaj jest trochę więcej tego granulatu, który został. Czyli może faktycznie tak nie do końca im smakuje to ziarno w całości. Podoba mi się pomysł na przykład wieczorem zalewanie ziarna wrzątkiem i dawanie im rano takiego rozmiękczonego. To też ktoś mi w komentarzach podpowiedział i coś takiego myślę, że mogę im przygotowywać, bo to nie jest jakoś tam bardzo czasochłonne. Więc tak jak powiedziałam, jak przyjdzie ewentualnie zima, śnieg przykryje im wybieg i nie będą miały tej zielonki, to będę podkiełkowywać im nasionka, bo kiełkowaniem to ja się zajmowałam. Fakt faktem dla ludzi, ale dla kurek to te same kiełki przecież, nie? No.
No i z takich ciekawostek, mysza wciąż pozostaje na wolności. Nie wiem, czy ktoś tutaj był, czy nie, ale raz ta łapka była zamknięta. Natomiast no nic się nie złapało do środka. I teraz pytanie, czy po prostu tutaj wystąpiły jakieś drgania, czy jakiś, nie wiem, wiatr poruszył i to się zamknęło, bo serek jest nienaruszony. Może jej tak też nie zwabił. No. No i tyle, jeśli chodzi o moje sprawy kurnikowe. Jajeczek jak nie było, tak nie ma. Ale spokojnie, przecież jeszcze zaczniecie się nieść, tak? Już się też dowiedziałam dzięki Wam, że to też nie chodzi o kolor tych grzebieni, tylko o to, żeby one w ogóle wyszły tym kurom. Także będziemy czekać na grzebienie, aż się pojawią. No. Okej. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dziękuję za Waszą obecność. Pamiętajcie, że jeśli jesteście pierwszy raz na moim kanale, to subskrybujcie go, kliknijcie dzwoneczek, by być na bieżąco z treściami, które publikuję Miastowa Dziewczyna na <laughs> końcu wsi. I będzie mi bardzo miło, jak polecicie mój kanał gdzieś dalej, bo im nas więcej, tym weselej, jak to się mówi. A każda Wasza porada, każdy Wasz komentarz jest dla mnie cenną nauką i z góry za każdy dziękuję. Pozdrawiam!